Wiesz co? Dziś to już człowiek boi się nawet krowę na pastwisko wypuścić, bo zaraz sąsiad powie, że mu przeszkadza, że mu śmierdzi, że mu muchy wlatują do salonu, a ja się pytam, po coś się, człowieku, tu sprowadził, jak ci wieś przeszkadza? Bo jak krowa muczy, to znaczy, że żyje. Jak ziemia pachnie, to znaczy, że rodzi. Ale nie, teraz najlepiej wszystko wybetonować, wygłuszyć, żeby cisza była jak w galerii handlowej i trawnik jak z Instagrama. Kiedyś to inaczej było. Jak sąsiad słyszał krowę, to mówił: o, widzę, że mleko będzie. A teraz to się wzywa policję, bo hałas po 22, krowa po 22. Widzisz to? Nie impreza, nie techno, krowa. A najgorsze, że oni to robią z przekonaniem, że mają rację. Bo przecież zapłacili za działkę, to im się należy spokój. A ty, rolniku, masz zniknąć, bo śmierdzisz, bo robisz hałas, bo jesteś reliktem. Tylko że bez tego reliktu to oni by nawet kromki chleba nie mieli, bo ta ich bułka z marketu to też od mojej krowy się zaczyna, od tej samej, co im przeszkadza. I wiesz, co jest najśmieszniejsze? Że jak zrobią festyn albo jarmark, to wtedy każdy chce z tą krową fotkę, dzieci głaszczą, matki wzdychają, o, jaka słodka, a potem wracają do domu i podpisują petycję, żeby usunąć uciążliwą działalność rolniczą. Świat stanął na głowie. Ludzie chcą mleka, ale bez krowy. Chcą natury, ale bez zapachu. Chcą wsi, ale takiej z katalogu biura podróży. A prawdziwa wieś to błoto, gnój, hałas i święty spokój. Bo tu się człowiek nie bawi w pozory. Tu się żyje, tu się rano wstaje, idzie do obory, robi swoje. Nie po to, żeby ktoś klaskał, tylko żeby było co jeść. Pamiętam, jak kiedyś sąsiad mi mówił: ty, Stasiek, jak ta twoja krowa muczy, to wiem, że dzień się zaczyna. A teraz? Teraz sąsiad z miasta mówi, że przez nią nie może spać, bo mu przeszkadza w medytacji. To nie krowa przeszkadza człowieku, to tobie przeszkadza życie, bo się od niego odciąłeś, bo zamiast słońca widzisz ekran, a zamiast zapachu siana odświeżacz z napisem Wiejski poranek. I wiesz co? Jak tak dalej pójdzie, to krowy będą w muzeach, a ludzie będą oglądać filmy dokumentalne o tym, jak wyglądało prawdziwe mleko. Z pianą, z zapachem, z życiem. Ja już widzę ten świat. Sztuczne mleko z drukarki 3D, krowy z plastiku, a ludzie z betonu. A ja? Ja pójdę rano do obory, pogłaszczę swoją starą krasulę, powiem jej, że choćby cały świat się przewrócił, to my się nie zmienimy, bo dopóki krowa muczy, dopóki ziemia pachnie, dopóki człowiek ma serce, a nie kalkulator, to jeszcze nie wszystko stracone. I jak ktoś mi powie, że krowa mu przeszkadza, to powiem tak. To nie krowa jest problemem, tylko to, że ty dawno zapomniałeś, co to znaczy żyć.